Litania do świętej Agaty. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Kyrie eleison, Christe eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Agato, perło Sycylii, módl się za nami. Święta Agato, zachwycająca niezwykłą urodą, módl się za nami. Święta Agato, swe dziewictwo Chrystusowi Panu ofiarująca, módl się za nami. Święta Agato, odważnie odtrącająca zaloty namiestnika pogańskiego, módl się za nami. Święta Agato, rozmiłowana w krzyżu Chrystusa, módl się za nami. Święta Agato, pragnąca żyć w skromności obyczajów, módl się za nami. Święta Agato, przykładzie pobożności, módl się za nami. Święta Agato, jaśniejąca cnót wszelkich przykładem, módl się za nami. Święta Agato, Panno roztropna i wstrzemięźliwa, módl się za nami. Święta Agato, pokucie i umartwieniom wierna, módl się za nami. Święta Agato, świadomie rezygnująca z bogactw ziemskich i rozkoszy świata, módl się za nami. Święta Agato, opiekunko matek karmiących, módl się za nami. Święta Agato, bez litości przed śmiercią dręczona, módl się za nami. Święta Agato, na tortury okrutne skazana, módl się za nami. Święta Agato, nadzieją nadprzyrodzoną umocniona, módl się za nami. Święta Agato, męczenniczko w miłości do Chrystusa, módl się za nami. Święta Agato, orędowniczko gasząca ludzkie namiętności, módl się za nami.
Święta Agato, patronko chroniąca przed pożarami, módl się za nami. Kościołowi Świętemu uproś łaskę stałości i wierności w głoszeniu Ewangelii. Święta Agato, wspomóż nas. Dziewczętom i chłopcom pomagaj w zachowaniu czystości. Święta Agato, wspomóż nas. Rodzinom wypraszaj radość ze wzrastania w świętości. Święta Agato, wspomóż nas. Chroń nas od ognia, piorunów i nieszczęść doczesnych. Święta Agato, wspomóż nas. Pomóż kobietom chorym na raka piersi. Święta Agato, wspomóż nas. Opiekuj się matkami karmiącymi. Święta Agato, wspomóż nas. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Módl się za nami, święta Agato, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Módlmy się. Boże, Ciebie wysławiają zastępy aniołów i świętych. Przez zasługi świętej Agaty chroń swój lud od nieszczęść doczesnych, wprowadź go do swego królestwa. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.